Na każdej maturze podstawowej zawsze pojawia się funkcja liniowa. I teraz jest bardzo dużo zadań, gdzie wystarczy sobie zapamiętać dwie bardzo proste rzeczy. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli mamy wykres funkcji y równa się ax plus b, to ta liczba z przodu to jest współczynnik kierunkowy. Jeżeli ona jest większa od zera, to funkcja sobie rośnie. Jeżeli ona jest równa 0, to funkcja jest stała, a jeżeli ona jest mniejsza od zera, to funkcja sobie maleje. Teraz dalej. Ta liczba b to jest miejsce przecięcia z osią y. Co to mi daje? Zobaczmy sobie, mamy takie zadanie. Mamy dwie funkcje. Jedna jest funkcją malejącą i przechodzi przez dwójeczkę, natomiast druga funkcja jest funkcją rosnącą i przechodzi przez minus jedynkę. I teraz zadanie chodzi o to, że układem równań, którego interpretację geometryczną przedstawiono na rysunku jest, czyli szukamy funkcji malejącej, która przechodzi przez dwójkę. Ok, tu jest funkcja malejąca, przechodzi przez dwójkę. Tu jest funkcja rosnąca, która przechodzi przez minus dwójkę, więc to całkowicie odpada. Tu jest funkcja rosnąca, która przechodzi przez minus dwójkę, odpada. A tu jest funkcja malejąca, która przechodzi przez dwójkę. Pasuje, tak? No bo jest minus, więc idzie w dół i przechodzi przez plus dwójkę, zgadza się. Natomiast druga funkcja, funkcja malejąca, przechodząca przez jedynkę, nie odpada, ale tu jest funkcja rosnąca, bo jest dwójka przy x i przechodzi przez minus jedynkę. Wszystko się zgadza, czyli odpowiedź D jest poprawna. Dodatkowo przypominam, że dla wszystkich osób, którym nie udało zdać się matury z matematyki w maju, przygotowałem kurs Matura Poprawkowa Zdaj. Dzięki temu kursowi nauczysz się wszystkiego, co jest potrzebne, żeby zdać, poznać najłatwiejsze sposoby rozwiązywania zadań, w łatwy sposób przyswoisz cały potrzebny materiał. Również na maturze majowej było następujące zadanie. Funkcja f jest określona wzorem ax plus b, czyli jest liniowa, gdzie a i b są pewnymi liczbami rzeczywistymi. Na rysunku obok przedstawiono fragment wykresu funkcji f i pytają, ile wynosi a, ile wynosi b. No i teraz widzimy, że nasza funkcja, jak ją rysujemy oczywiście z lewej do prawej, to jest funkcją malejącą, czyli a musi być mniejsze od zera, a punkt przecięcia z osią y, czyli nasze b, jest powyżej osi x, czyli b musi być większe od zera. A ujemne, b dodatnie, odpowiedź C i punkt na waszym koncie. W tamtym roku na maturze poprawkowej było następujące zdanie. Funkcja liniowa jest określona takim wzorem i wiemy, że ona jest rosnąca. Więc to, co mówiliśmy, skoro wiemy, że funkcja jest rosnąca, to znaczy, że współczynnik kierunkowy na pewno jest większy od zera, a współczynnik kierunkowy to jest to, co stoi przy x, czyli 2m minus 5 ma być większe od zera. Dodajemy sobie piąteczkę, czyli 2m jest większe od 5. No i teraz dzielimy to przez 2, czyli m jest większe, 5 na 2 to 2,5, czyli odpowiedź B jest poprawna. Kolejną ważną rzeczą, jaką pasowałoby umieć, to jest punkt przecięcia dwóch prostych. No bo mamy jedną prostą y równa się minus 3x plus 1 trzecia oraz drugą prostą y równa się 1 trzecia x minus 3 i musimy znaleźć punkt przecięcia. Robi się to bardzo prosto, po prostu robimy tu klamerkę, czyli rozwiązujemy układ równań, ale on jest prosty do rozwiązania, bo wystarczy to wrzucić w to miejsce. Czyli mamy minus 3x plus 1 trzecia równa się 1 trzecia x minus 3. Trójki w mianownikach mnożę przez 3. Minus 3x razy 3 to jest minus 9x, 1 trzecia razy 3 to jest 1, 1 trzecia x razy 3 to jest 1x, czyli po prostu x i minus 3 razy 3 to jest minus 3. X przeniosę tu, jedynkę przeniosę tu, czyli mamy minus 9x minus x równa się minus 3 minus 1, czyli minus 10x to jest minus 4. Podzielimy to sobie przez minus 10. X równa się minus minusem daje plus, a 4 dziesiąte to inaczej 2 piąte. No to teraz pasowałoby wyliczyć sobie jeszcze y. Na przykład podstawimy sobie w to miejsce nasze 2 piąte, czyli y równa się 1 trzecia razy i tu będzie minus 3, czyli y równa się. Tu wychodzi 2 piętnaste minus 3, no to będzie równe minus 2 całe i 13 piętnastych. Fakt, dali ułamki, ale co z tego? Mam nadzieję, że umiesz ułamki podchodząc do matury. Tu mamy y mniejsze od zera, czyli albo to, albo to, ale jeszcze mamy, że x są większe od zera, więc x jest większe od zera w podpunkcie b. Czyli pamiętamy, punkt przecięcia dwóch prostych, bierzemy pierwsze równanie, drugie równanie, tworzymy z tego układ równań i to podstawiamy tu i dostajemy dwa proste równania do rozwiązania. Również w maju tamtego roku było bardzo proste zadanie z funkcji liniowej, bo trzeba było wyznaczyć miejsce zerowe. A miejsce zerowe wyznaczamy tak, że przepisujemy sobie nasze równanie minus 1 trzecia x plus 3 dodać 5 i skoro to jest miejsce zerowe, to po prostu przyrównujemy to do zera i rozwiązujemy takie równanie. Minus 1 trzecia razy x to jest minus 1 trzecia x. Minus 1 trzecia razy 3 to jest minus 1. Piątkę przepiszę, równa się 0, przepisuję. Czyli minus 1 trzecia x, minus 1 plus 5 to jest plus 4, równa się 0. Pomnóżmy to sobie przez 3, żeby pozbyć się ułamka, a najlepiej przez minus 3, bo przy okazji też się minusa pozbędziemy. Minus minusem daje plus, 1 trzecia razy 3 to jest po prostu 1, czyli wyjdzie x, a 4 razy minus 3 to jest minus 12. Jak dodamy sobie 12, no to x to jest 12, czyli odpowiedź D jest poprawna. Więc funkcja liniowa jest bardzo fajna. Proste, krótkie rzeczy. Po pierwsze, współczynnik kierunkowy, czyli funkcja rośnie, maleje, czy jest dodatnia, czy funkcja rośnie, czy maleje, czy jest stała. B, punkt przecięcia z osią y. Jeżeli tworzymy Punkt przecięcia dwóch prostych to tworzymy układ równań, a miejsce zerowe przyrównujemy tę funkcję do zera. I to cała filozofia. Pamiętaj, pod tym filmie jest link do mojego kursu Matura poprawkowa zdaj. Jeżeli masz problem z zdaniem matury, wejdź tam, zobacz, co dla Ciebie przygotowałem. A na razie trzymaj się, cześć!